Siemaneczko, moi drodzy, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i miał być dzisiaj pik z Future Starsem, zdaję sobie sprawę, ale niestety go nie będzie, wiem, przepraszam, ale jej dało kolejny token do zdobycia, ale on jest do zdobycia za granie Squad Battles lub Rivals i trzeba zagrać co najmniej 10 spotkań i szczerze mówiąc nie chce mi się dzisiaj grać 10 spotkań, więc po prostu zrobimy sobie dzisiaj troszkę więcej pików 8-1+, bo to jest jedyny content, który dzisiaj wyszedł. Wychodzi na to, że pewnie ten pik będzie jutro, na to wychodzi, jeśli jej nic nie sknoci, no to pik powinien być jutro, także bardzo was przepraszam, ale możecie zostawić łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał, filmy są codziennie, to jest dailvin.
Bawcie się dobrze!
I zanim zaczniemy, przyszła bardzo ważna rzecz, którą muszę wam pokazać. Coś takiego, proszę państwa, i teraz. Rzecz jest bardzo ważna, ponieważ musicie mi powiedzieć, gdzie to powiesić. Zastanawiam się nad tym cały czas, gdzie mogę tego pięknego Chielliniego powiesić. W ogóle muszę podziękować Damianowi, bo gdyby nie Damian, to bym tego tutaj nie miał, bo on to wszystko załatwiał, także dzięki Damian, pozdro. Jak ktoś z was coś wymyśli, to piszcie w komentarzach, a tymczasem przejdźmy sobie do pików, 10 pików. Na razie jest 10 pików, potem może będzie więcej, bo mogę wydać trochę pieniędzy na piki dzisiaj, nie ma problemu. No i co, nie celuję w jakiegoś Future Stara, no najlepiej taki Gravenberch albo jakiś Pedri, żebyśmy mieli nowego SPK, także pik numer 1 i mamy na sam początek Diabiego. Będę brał karty, których jeszcze nie mam, bo pewnie będę z tych kart robił kolejne piki, także możemy tak lecieć. Dobra, teraz ostatni pik. Może taki pattern zadziała. 8-2 karta kolejna, okej. Na razie te piki coś tak średniawa, ale okej, spokojnie, jeszcze dużo przed nami. Jeszcze dużo przed nami! Lemar 83, okej, 83 na razie to jest nasz najwyższy rating. Coraz lepiej, a może jakiś walkout na przykład, też byłoby spoczko, ale też możemy mieć dwa duplikaty z Ligi Hiszpańskiej. No nie jest to na razie zbyt solidnie, nie ukrywam, ale okej, lecimy dalej, nie? Lecimy dalej, okej, Ricardo Pereira, spoczko, w ogóle przy okazji jest też pik z ikoną średnią, możliwe, że też go zrobię, ale aktualnie nie mam kart, także <laughs> muszę zbierać z tych pików coś, może coś poleci, Icardi, nie, wezmę Nkunku, nie chcę cię Icardi, już trafiałem cię milion razy, a może jakiś Future Star na przykład, co? Inform? Sergio Herrera, witam serdecznie, pierwsza specjalna karta, miejmy nadzieję, że nie ostatnia. I player pick kolejny, wow, dwie karty 81, pięknie, dwa piki, nie było żadnego walkoutu, co jest na razie fatalną wiadomością, Stones 83 i ostatnim pikiem z 10 będzie... Wow. Nie wysypało, można powiedzieć tak najlżej. No nic, no zagramy sobie teraz mecze Rivals może, sobie będziemy zbierali te mecze Rivalsowe. Jak widzicie sami z tych pików coś tak średnio leci, prawda? Średnio dosyć leci, możemy sobie podejrzeć paczkę. Może tutaj się nas czai jakiś Future Star. Niekoniecznie, mamy brak ekranów, a to będzie Souček. Przetestujmy kolejny raz Neymara. Teraz Neymar będzie testowany w Rivals. Wcześniej był testowany w kwalifikacjach, a teraz będzie testowany w Rivalsach. Także mówię, mam nadzieję, że jutro zobaczymy się z pikiem Future Stars, bo no nie ukrywam, że wreszcie chciałem już to zrobić. Wszyscy pootwierali za swoje swapy i tak dalej, tylko ja ciągle czekam na tego pieprzonego pika, żeby być rozczarowanym pewnie, ale jak już powiedziałem, że chcę zrobić tego pika, no to już zrobię i oby było warto. Gramy z kimś, kto ma gościa. Zapomniałem w ogóle, że tak coś istnieje. RTG, Jorginho, Varane, Cancelo, no było tam parę solidnych kart. Dobra, czyli gramy z dwoma zawodnikami, na to wychodzi, albo też nie gramy.
Jednak gramy. Tak sobie teraz jeszcze w ogóle myślę, co z tego pika mogę też trafić, bo oczywiście jest to pik tylko z drużyny pierwszej, z tych Future Starów. No i wiadomo, Vlahović to jest główny temat, ale jeśli to nie miał być Vlahović, to Tchouaméni lub Bellingham. Te dwie karty mnie najbardziej chyba interesują, bo mówię, chcę sobie wzmocnić pozycję SP, dlatego no gdyby poleciał jeden z tych dwóch, byłoby też całkiem spoczko, jakaś nowa, świeża twarz. Co prawda nie wiem, jak tego Bellinghama bym połączył, ale myślę, że... Chociaż nie, połączyłby się z Chalobachem. Więc i Chalobah, i Tchouaméni by się idealnie połączyli, także jeśli miałbym już trafić kogoś poza Vlahoviciem, to jeden z takich. Nice. Pele. Drag to heal. A, Ndicka. A jeszcze jest OR, okej. Ale to podanie Vieira. No, taki Patrick Vieira, gdyby poleciał z pika z ikoną, no nie byłbym jakiś mega obrażony. I tymczasem kto to biegnie? Nkunku. Sam na sam. Wojtek Szczęsny nie ma żadnych szans. 1-0 w plecy, niestety. To jest Nkunku, Headliners. No właśnie, wszystko jasne. Dobra, troszkę mi się rozjeżdża mi się troszkę obrona, odnoszę wrażenie, więc fajnie jakbyśmy tutaj wszyscy wrócili, to będzie Calvert-Lewin, o tak się nazywa. Pięknie. I Neymar sam na sam. Pięknie zrobił, patrz, jest Cancelo, ten Toty, no przecież... A, jak ja go podziwiam, że taki dobry jest zawodnikiem Mbappe. I ja nie wejdę do tej elitarnej ligi, w sensie teraz aktualnie mam streaka razy 2 i zawsze kiedy mam streaka razy 2 w tej pierwszej lidze, non-stop przegrywam mecze. Ja nie wyjdę z tej pierwszej ligi <laughs> chyba w tym sezonie, naprawdę, bo to już jest... Nie wiem, czy przez to, że zmienili, że nie ma już rank w tych ligach, przez to, czy to jest wina tego, że gra mi się gorzej, nie mam pojęcia, ale w zeszłym sezonie chyba o tej porze byłbym już w lidze elitarnej, więc coś... No ciężko jest, no, jest kurczę ciężko. Wiem, że co prawda jeszcze dużo zostało czasu, broni Wojtek Szczęsny, ale oni też umieją grać niestety, to jest też ten problem. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Nie jestem w stanie się przebić przez ten mur, który oni złożyli. Naprawdę jest to niesłychanie szczelna zapora. Nie da się przejść. I Varan. Varan, Ndicka, francuski mur, proszę państwa. Francuski mur. Nkunku broni Wojtek. No Wojtek robi wszystko, co można, ale i tak jest ciężko. Uuu, dobra, ostatnia akcja. Jakaś bramka honorowa chociaż, jakiś tapin, coś. Tapin Maldini! Maldini z najlepszym wykończeniem w tym zespole. Zdecydowanie. Jeszcze z prawej nogi, bo z tego co wiem, Maldini chyba jest lewonożny. Chyba że się mylę. Ale jest 3-1. No jest taki mały, mały sygnał, że no, może się uda wrócić. Ale widzicie sami, 13 strzałów kontra 4. No, jestem niemiłosiernie ciśnięty w tym meczu. A nie, prawonożny jest Maldini. Gram akurat z widzami, także... Czy kogoś to dziwi? Okej. Johan i Chalobah, no przecież. Notka na dziś, więcej nie grać z ludźmi, którzy są w dwójkę w Rivals. To jest coś, co warto odnotować, bo naprawdę jak jest dwóch ogarniętych typów w pierwszej lidze, to nie, nie ma szans.
Brawo Wojtek, nie no, Wojtek dzisiaj masterclass, naprawdę, mimo że jest trzy bramki wpuścił, ale chłop dzisiaj pracuje na najlepszego zawodnika w naszym zespole. Dobra, dajmy sobie Del Piero na atak, bo ja tutaj dużo już nie widzę, Mbappé niech sobie pójdzie na skrzydło. Dobra, Mbappé na Neymara i to mogło wypalić, ale Mainoo niestety już wyszedł do piłki, szkoda. Ale pomysł był bardzo fajny. Poty i to będzie Mbappé i Wojtek tutaj skapitulował, niestety, 4-1. Szkoda, przez chwilę jeszcze myślałem, że jeszcze jest szansa w tym meczu, ale no mega ciężko jest przebić się przez tę obronę. O, chyba piątka zaraz leci. Boli trochę, nie ukrywam. Troszkę boli, troszeczkę tylko. No i cóż, GG, zostałem unicestwiony przez swoich własnych widzów, ale no, byli lepsi. Nie będę szukał wymówek, po prostu byli lepsi, już nie miałem nic do gadania w drugiej połowie, widzicie sami, no Calvert-Lewin i Mbappe i Nkunku zmiażdżyli. Będę robił te piki po kolei, nie chce mi się robić od razu 5 na raz, bo nie, nawet nie mam szczególnego powodu. Po prostu otwierajmy w taki sposób i trafmy po raz kolejny Izaka. Dobra, to nie był dobry pik, lećmy do kolejnego. Myślę, że 20 pików dzisiaj będzie, także zrobimy sobie 5, zagramy mecz, potem kolejne ostatnie 5, a teraz pik 12. I może w tym 12 będzie Kramarić lub Rebić, no <laughs> wybór przepotężny. Wezmę Rebicia pod przepałkę już tego Kramaricia, ale mi się nie chce, bo i tak do mnie wróci pik 13, więc zobaczymy, czy to będzie pik pechowy, czy może raczej szczęśliwy. Ja mam nadzieję, że dzisiaj, z racji, że nagrywam to w walentynki, EA okaże mi swoją miłość, pokazując mi tutaj Future Stara w tym piku, albo też da mi... Wow, naprawdę, nie było żadnego walkoutu póki co, było 13 pików, nie było żadnego walkoutu, więc idziemy chyba po rekord, tak mi się wydaje, ale spokojnie, jeszcze 2, 7 razy 2 to jest 14, także dwie siódemki, dwie szczęśliwe siódemki, naprawdę. 14 luty, 14 pik, to musi być ten pik, musi być. Dobra, ostatni pik przed tym ostatnim meczem, miejmy nadzieję, że... Ja już nie wiem, na co mam nadzieję. 8, <laughs> Dobra, także ostatni mecz przed nami, zobaczmy, z kim się zmierzymy tym razem. Ukraina? Tam był Tchouaméni. Tam był Tchouaméni, tam był też oczywiście Varane, jak żeby inaczej. Byleby nie powtórzyć poprzedniego meczu. Potrzebuję chociaż tego jednego wina, żeby mieć te nagrody dla was w czwartek, więc lecimy. Okej, ładnie. Owar, lewa noga i oczywiście Rafael Varane jako pierwszy blokuje nasz strzał. O, o. Maldini, nie, nie wylewaj, nie wylewaj, nie wylewaj, bez wylewu. <laughs> Co ja robię w tej obronie przecież? Tchouaméni, jaki jest potężny deścik. Tchouaméni. I to będzie... Uff, to będzie kochany Chalobah. Dobra, Johan. Na zielono to miało być, ale jest kolejny rożny, kurczę. Jest lepiej niż w poprzednim meczu, bo już chociaż ciśniemy. Także tyle dobrze.
Neymar. Musisz, Brawo, Cruyff. Nie wiem, czemu Cruyff w ogóle wygrał główkę z tym lewym obrońcą z Ligi Francuskiej, nie pamiętam, jak się nazywa, ale no nie chce ta piłka dzisiaj wpaść. Na szczęście Cruyff jakimś cudem wygrał tę główkę, co jest dla mnie niezrozumiałe, ale jest 1-0, prowadzimy wreszcie i byle tak dalej. Teraz. Pele. No nie, ten Mainoo, nie, przepraszam, to jest... Ja nie rozumiem, nie rozumiem. Czy może pora tego Mainoo kupić po prostu, bo to jest... Chłop to, co broni w tym meczu. Maldini z główki może i oczywiście, że broni. Łeb mi rozsadzi zaraz ten mecz, naprawdę, to jest niezrozumiałe, żeby bramkarz tak dobrze bronił. Chłopcu mi jeszcze piłkę oddaje, żebym bramkę strzelił. I tak nic z tego nie zrobiłem, Boże. A może jednak... Pele. Gdyby nie to, że oddał mi tę piłkę, to nadal bym się męczył z tym Mainoo, na szczęście. Kochany sąsiad oddaje mi piłkę i mamy 2-0. Może trójka jeszcze do pierwszej połowy. Chyba niekoniecznie. A tam był faul. Ej, odgwiżdżesz coś kiedyś dla nas? Może jakiś rzut wolny, panie sędzio? Tak. Pierwsza połowa jak najbardziej na plus, aczkolwiek to, co robi Mainoo w tym meczu, po prostu aż już nie wiem, co powiedzieć na ten temat. Dodaliśmy 12 strzałów. Expected goals 4.8 i mamy rage quit. Może to i lepiej, nie będę musiał się męczyć z tym Mainoo, aczkolwiek jestem ciekaw, ile obronił strzałów. Strzały celne 9, obronionych strzałów 7, także myślę, że więcej nie muszę mówić. Podejście numer 16, jeśli mi pamięć nie myli, mam nadzieję, że mnie nie myli. I nadal czekamy, czekamy, aż poleci Future Stars, albo też Pulisic, który kiedyś był Future Starsem, nawet nie wiem, czy był, ale to nie jest karta, której szukam EA Sports, tak jakby, no to nie to. Ale próbujemy dalej, jeszcze 4 próby przed nami. 17 próba, 17 mam urodziny, więc może dzięki temu, że jest taka piękna liczba, to dostanę coś lepszego niż 17 prób i 0 walkoutów. To jest, naprawdę chyba idę po rekord, mi się wydaje. To jest bardzo możliwe, że powoli będzie robiony, tutaj będzie śrubowany rekord, także jesteście świadkami historii w rzeczy samej. 18, 18, moi drodzy, właśnie teraz pękła, ani jednego walkoutu. Proszę. 19 i ja nic nie mówię. W ogóle nie reaguję na ten pik. Cokolwiek by nie było, nie reaguję na to. Ostatnie podejście. Ostatnie podejście, 20 pików, prawdopodobnie nie będzie żadnego walkoutu, także jesteście świadkami historycznego otwierania. Zapata. Proszę Państwa, Zapata. Nie wiem, co więcej powiedzieć, mam nadzieję, że po prostu dzisiaj musiałem trafić gówno same, żeby jutro z pika z Future Starsami poleciało coś niesamowitego. Także taką mam nadzieję. Z takim mindsetem będę szedł, więc dziękuję za oglądanie. Widzimy się jutro na piku. Dziękuję za oglądanie. Zostawcie łapeczkę w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się jutro. Trzymajcie się, do usłyszenia. Adios.